Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w trudzie świętej jedyny, płakam Cię i proszę przedstawieństwo niepokalanej pokroci Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę zjednoczeni na modlitwie, tak aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienia i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Odtalał Pani ode mnie, wszelkie rozproszenie i nieuwagę. Wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Sprawa, bym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości. Slej na mój umysł nieprzeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którym chcesz mi obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronkę do mieście Poszęko pragnę ofiarować prosząc Cię, Jezus Chryste, Matko Boża oraz wszyscy święci błogosławieni o właściwe przygotowanie do osiedlenia sumi, światłem świętej Bożej Sprawiedliwości dla wszystkich mieszkańców ziemi. Za tą pomoc z całego serca bardzo dziękuję. Amen. O krwi i wodę, która wetresłaś wówczas, z słodszego serca Jezusowego, jako strój miesięcy dla nas ufam Tobie. Ojcze nasz, który jest w niebie, święć się imię Twoje, przeć królestwo Twoje, wola Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odbyć nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie dopuść, abyś mu lekki pokusie, ale na spaw od swego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc szowada Twojego Jezus, święta Maryjo, Matko Boża, młodzień synami krzosznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzą w Boga, Ojca Wszechmogącego, stworzyciela nieba i ziemi i w Jezusa Chrystusa, Syna jako jedynego, Pana naszego, który się począł z ducha świętego, narodził się z Maryi Panny, umęcząc pod bockim piłatem, ukrzyżowany, umarł i pokrzepion. Stąpił to piekieł, trzeciego dnia z martwych stał, wstąpił na niepiosa. siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wieszam w toła świętego. święty kościół powszechny. świętych obcowanie, grzechów, otłuszczenie. ciała w stanie. żywot wieczny. Amen. Ojcze przedwieczne, ofiaruję ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego syna twojego, a pana naszego Jezusa Chrystusa na przepłakanie za grzechy nasze. I świata całego. Klajko polestej męki, mimo się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo dla nas i świata całego. Klajko polestej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo się ciekle nas. Be świata całego Klajeko porstej męki mi mimiją siedzie dla nas i świata całego Clajeko poreststej męki mi mimiją siedzie dla nas i świata całego klejko porest męki mi się dla nas i świata całego klejko porest męki Mimo siedzie dla nas i świata całego Clajeko porstej męki mimo siedzie dla nas i świata całego Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki. Mimo się it dla nas i świata całego. Klajko polesnej męki, mimo się it nas i świata całego. Klajko polesnej męki, mimo się citle nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo się dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo się dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla jego polestej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla jego polestej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczne, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego syna twojego, a pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz nasze i świata całego. Głajeko polestej męki, mimo się cię nas i świata całe ko. Głajeko polestej męki, mi się cię dla nas i świata całe ko. Głajeko męki, mi się cię nas i świata całego Klajeko Głajeko męki, mi się cię nas i świata całe ko. Głajeko polestej męki, mi się cię nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczne, ofiaruję Ci ciało i krew, Duszę i bóstwo najmilszego syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, Na przepłakanie za nasz nasze i świata całego. Dla Jego polestej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego polestej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego polestej męki, Mimiło się nas i świata całego. Klaeko polestej męki. Mimiło się cietle nas i świata całego. Klajek polestej męki. Mimiło się ci tle nas, świata całego. Klajek polestej męki, mimiło się nas, i świata całego. Klajko polestej męki. Mimiło się nas, i świata całego. Klajko polestej męki miło sieci dla nas i świata całego, klejko polestej męki, miimo sieci dla nas i świata całego, klejko polestej męki, miimo sieci dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczne, ofiaruj ci ciało i krew, duszę i pustwo Najwyższego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego. Klajek op polestej męki, mimo się cieple nas i świata całego. Klajek o polestej męki, mimo się cie nas i świata całego. Klajek oporstej męki, mimiło się tle nas i świata całego. Klajko prestej męki, mimo się tle nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo się ciutle nas i świata całego klejko polestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. klejko polestej męki, mimiło się ci dla nas i świata całego. klejko polestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. klejko polestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. klejko polestej męki, mimo się ci nas i świata całego. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Niemśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Niemśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Niemśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Jest ufam Topie. Wspomnij o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, to się do Ciebie ucieka, Twojej pomocy przesywa, Ciebie o przyczynę uproś. Tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Pana nad Panami i Matko, pieknę do Ciebie, przychodzą przed topą, jako krzecznik płaczący stoją. O Matko słowa, żaż nie kardzi słowami moimi, ale usłyszaj łaskawie i wysłuchaj. Amen. Matko, poszę tą modlitwą z w Twoim niepokalnym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, Ci i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączy moje cierpienie i mój krzyż, i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich boku, z Twoją krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją i proszę Cię. Panie Jezu, przez bolestną męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sam nie na krzyżu, przez Najświętszą, a konią Twoją, przez serce posze, daj łaskę sprawienia duszą, dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmokący, wieczne posze, osłoń nas przed oczami swych duchów, zechci posłużyć się churami aby nas oplokowały i odcięły możliwość wpływu działania demonów, szatana, złego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju, na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne. Spraw swojej łaskawości, powierzchni Boże, wrocie świętej jedyny, aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen. Chciałam Was jeszcze poprosić, abyśmy wspólnie pomogli się o dar Świętego dla kapłanów i siostr Duchu Święty, Duchu Mądrości, Prawiedź Kapłanów i Siostry Sakonne, Duchu Święty, Duchu Światłości, Właściciel Kapłanów i Siostry Sakonne, Duchu Święty, Duchu Czystości, Właściciel Kapłanów i Siostry Sakonne, Duchu Święty, Duchu Mocy, wspieraj kapłanów i siostry sakonne. Duchu Święty, Duchu Boży, spraw, by kapłani i siostry sakonne, ożywieni i umocnieni Twoją łaską, nieśli słowo prawd i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech okien, świętej miłości rozpalaj serca, we w tej miłości oczyszczali i uświęcali duszę. Duchu Święty, powierzamy Ci serca kapłańskich i siostrzakonnych ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki. Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i Święty z z Panem Pokiem Akaja.